Cześć, drogi bracie w Chrystusie. Dzisiaj porozmawiamy o temacie, który dotyka serc wielu z nas – zazdrości. Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy ktoś jest o ciebie zazdrosny? Przyjrzyjmy się razem znakom, które mogą to wskazywać, zawsze w świetle naszej katolickiej wiary i Pisma Świętego. Pamiętaj, zazdrość może być skomplikowaną emocją, ale z łaską Bożą możemy ją zrozumieć i radzić sobie z nią mądrze i z miłością. Zostań z nami do końca i pozwól nam wspólnie podjąć potężną modlitwę, aby dalej błogosławić Twój dzień. Znak pierwszy. Nadmierna uwaga na Twoje ruchy. Czy zauważyłeś kogoś, kto zawsze wydaje się mieć na Ciebie oko, jakby był pilnym strażnikiem? To może być znak zazdrości. Pamiętasz, jak Saul obserwował Dawida z nieufnością? W księdze Samuela 1 rozdziale 18, wersie 9 czytamy: Od tego dnia Saul patrzył na Dawida z nieufnością. Tak jak Saul, osoba zazdrosna może być stale świadoma twoich kroków, działań, a nawet słów. Znak drugi. Częste pytania o twoje aktywności. Jeśli ktoś ciągle pyta, gdzie byłeś, z kim rozmawiałeś lub co robiłeś, to może być oznaka zazdrości. To tak, jakby ta osoba chciała mieć pełną kontrolę nad twoim życiem, coś, co przypomina historię Jakuba i Labana w Księdze Rodzaju. Laban nieustannie kwestionował działania Jakuba, pokazując swoją nieufność i zazdrość. Pamiętaj, mój przyjacielu, że w zdrowym związku powinna istnieć wzajemna ufność, jak uczy nas pierwszy list do Koryntian 13:7. Miłość wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Znak trzeci. Deprecjonujące komentarze na temat twoich osiągnięć. Czy zauważyłeś kogoś, kto umniejsza twoje osiągnięcia lub wygłasza negatywne komentarze na temat twoich sukcesów? To może być wyraźny znak zazdrości. W Księdze Samuela 1, rozdziale 18, wersetach 6-9 widzimy, jak Saul był zazdrosny, gdy ludzie wychwalali zwycięstwa Dawida. Nie potrafił cieszyć się z osiągnięć młodego wojownika. Pamiętaj zawsze, twoje osiągnięcia są błogosławieństwami od Boga i zasługują na świętowanie. Znak czwarty. Próby kontrolowania twoich przyjaźni. Jeśli ktoś próbuje ograniczać twoje kontakty społeczne lub wyraża ciągłą dezaprobatę wobec twoich przyjaciół, to może wskazywać na zazdrość. W Ewangelii Jana, rozdziale 3, wersie 26, widzimy, jak uczniowie Jana Chrzciciela wyrażają zazdrość, gdy Jezus zaczyna chrzcić i przyciągać naśladowców. Jan jednak odpowiedział z pokorą i mądrością. Podobnie ty powinieneś cenić swoje przyjaźnie i rozumieć, że są one ważną częścią twojego życia. Znak piąty.
Stałe porównania z innymi osobami. Czy zauważyłeś kogoś, kto ciągle porównuje się do innych w twoim życiu? To może być znak niepewności i zazdrości. W Księdze Rodzaju widzimy, jak Rachela była zazdrosna o swoją siostrę Leę z powodu jej płodności. Ciągłe porównania mogą być szkodliwe i są sprzeczne z nauczaniem listu do Galatów 6:4. Każdy niech bada własne postępowanie, a wtedy będzie miał powód do chluby tylko w sobie samym, a nie w porównaniu z kimś innym. Sygnał numer 6. Nieuzasadnione wybuchy emocjonalne. Jeśli ktoś ma intensywne i pozornie nieuzasadnione reakcje emocjonalne wobec ciebie, to może być znak tłumionej zazdrości. W Księdze Liczb, rozdziale 12 widzimy, jak Miriam i Aaron wyrazili zazdrość wobec Mojżesza, co skutkowało emocjonalnym wybuchem przeciwko niemu. Bóg w swojej mądrości interweniował, aby poprawić tę sytuację. Pamiętaj, że jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do kontrolowania naszych emocji i działania z miłością i zrozumieniem. Sygnał numer 7. Nadmierna nieufność. Stała nieufność może być wyraźnym znakiem zazdrości. Jeśli ktoś zawsze wątpi w twoje słowa lub działania, nawet bez widocznego powodu, może to wskazywać na serce przepełnione zazdrością. W Księdze Przysłów, rozdziale 6, wersie 34 czytamy: Gdyż zazdrość rozpala gniew męża, który nie ma litości w dniu pomsty. Ten werset przypomina nam, jak bardzo zazdrość może być destrukcyjna. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do zaufania i budowania relacji opartych na prawdzie i miłości. Sygnał numer 8. Naruszenie prywatności. Jeśli zauważysz, że ktoś ciągle próbuje naruszyć twoją prywatność, sprawdzając twój telefon, e-maile lub rzeczy osobiste bez twojej zgody, to może być znak zazdrości. W Pieśni nad Pieśniami, rozdziale 8, wersie 6 czytamy: Połóż mnie jak pieczęć na twoim sercu, jak pieczęć na twoim ramieniu, bo miłość jest mocna jak śmierć, a zazdrość jest okrutna jak grób. Ten werset przypomina nam, że choć miłość jest potężna, zazdrość może być niszczycielska. Szacunek dla prywatności drugiej osoby jest formą okazywania zaufania i miłości. Sygnał numer 9. Niepotrzebna rywalizacja. Czy zauważyłeś kogoś, kto wydaje się zawsze rywalizować z tobą, nawet w sytuacjach, które nie są konkurencyjne? To może być znak zazdrości. W Księdze Samuela Jerbu widzimy, jak Saul postrzegał Dawida jako konkurenta, nawet gdy Dawid chciał mu wiernie służyć. Pamiętaj słowa świętego Pawła z listu do Filipian 2:3. Nie czyńcie niczego z rywalizacji ani z próżności, ale w pokorze uważajcie jedni drugich za wyższych od siebie.
Zamiast rywalizować, jesteśmy wezwani do wspierania i podnoszenia siebie nawzajem. Sygnał numer 10. Stała potrzeba afirmacji. Jeśli ktoś ciągle szuka twojej afirmacji i zapewnień, to może być znak niepewności i zazdrości. W księdze Samuela I rozdziale 18 widzimy, jak Saul stale szukał aprobaty ludu, podczas gdy Dawid ufał Bogu. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do znajdowania naszego bezpieczeństwa w Chrystusie, jak przypomina nam list do Kolosan 2:10. I wy macie pełnię w Nim, który jest głową wszelkiej władzy i zwierzchności. Mój drogi bracie w Chrystusie, rozpoznanie tych znaków zazdrości u kogoś nie oznacza jego potępienia, lecz zrozumienie i poszukiwanie sposobu radzenia sobie z tą sytuacją z miłością i mądrością. Pamiętaj zawsze słowa Jezusa z Ewangelii Jana 13:34-35. Nowe przykazanie daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem, abyście się i wy wzajemnie miłowali. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Zazdrość, kiedy nie jest kontrolowana, może być niszczącą siłą w naszym życiu i relacjach. Jednakże dzięki łasce Bożej i mądrości Pisma Świętego możemy nauczyć się radzić sobie z tymi emocjami w zdrowy sposób. Pamiętaj zawsze, że jesteś bezwarunkowo kochany przez Boga, a Jego miłość jest wystarczająca, aby wypełnić każdą pustkę w naszych sercach. Kiedy spotykamy się z zazdrością, czy to w nas samych, czy w innych, powinniśmy zwrócić się do modlitwy i refleksji. Psalm 139, 23, 24 uczy nas, aby prosić Boga: badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje, doświadcz mnie i poznaj myśli moje. Zobacz, czy jest we mnie droga nieprawości, a prowadź mnie drogą odwieczną. To piękna modlitwa, która pomaga nam zbadać nasze serca i motywacje. Kiedy czujemy się niepewnie lub kuszeni zazdrością, możemy znaleźć pocieszenie w słowach z Księgi Izajasza 43:1. Lecz teraz tak mówi Pan, który cię stworzył, Jakubie, i który cię ukształtował, Izraelu. Nie lękaj się, bo cię wykupiłem, nazwałem cię twoim imieniem, jesteś mój. Jakie to pocieszenie wiedzieć, że jesteśmy nazywani po imieniu i należymy do Boga. W naszych relacjach, czy to przyjacielskich, rodzinnych, czy romantycznych, zawsze powinniśmy szukać przykładu miłości opisanego w 1 Koryntian 13, 4, 7. Miłość jest cierpliwa, miłość jest łaskawa, nie zazdrości, nie chełpi się, nie nadyma się, nie postępuje nieprzyzwoicie, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, lecz raduje się z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma.
Mój przyjacielu, jeśli dostrzegasz te znaki zazdrości u kogoś bliskiego, pamiętaj, aby działać z współczuciem i zrozumieniem. Zazdrość często rodzi się z głębokich niepewności i nierozwiązanych lęków. Jako naśladowcy Chrystusa jesteśmy wezwani do miłości i wspierania się nawzajem, nawet w trudnych chwilach. Jeśli masz do czynienia z kimś zazdrosnym, spróbuj otworzyć uczciwy i pełen miłości dialog. Podziel się swoimi uczuciami i obawami, ale bądź też gotów słuchać. Czasami samo wysłuchanie może wiele zmienić dla osoby zmagającej się z zazdrością. Pamiętaj także, aby ustalać zdrowe granice w swoich relacjach. Ważne jest, abyś czuł się szanowany i doceniany, jak uczy nas Księga Przysłów 4:23. Czuwaj przede wszystkim nad sercem swoim, bo z niego tryska źródło życia. Jeśli sam zmagasz się z uczuciami zazdrości, nie wstydź się. Wszyscy zmagamy się z emocjonalnymi wyzwaniami w pewnym momencie. Ważne jest, aby rozpoznać te uczucia i przynieść je Bogu w modlitwie. Proś Go o mądrość i siłę, aby pokonać te negatywne emocje. Pomocną praktyką może być prowadzenie dziennika wdzięczności. Codziennie zapisuj kilka rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To może pomóc zmienić twój fokus z niepewności na błogosławieństwa w twoim życiu. Jak przypomina nam 1 Tesaloniczan 5:18, dziękujcie we wszystkim, bo taka jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Inną strategią może być medytacja nad Pismem Świętym, które mówi o miłości Boga do nas. Kiedy czujemy się pewni miłości Boga, łatwiej jest radzić sobie z niepewnościami i zazdrością. List do Rzymian 8:38-39 zapewnia nas: jestem bowiem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani moce, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Jeśli jesteś w związku, gdzie zazdrość jest powracającym problemem, rozważ poszukiwanie chrześcijańskiego doradztwa. Doradca może pomóc tobie i twojemu partnerowi wypracować strategię radzenia sobie z zazdrością w zdrowy i konstruktywny sposób. Pamiętaj, szukanie pomocy nie jest oznaką słabości, ale mądrości i odwagi. We wszystkim szukaj prowadzenia Ducha Świętego. Jak obiecuje nam Jan 14:26. Lecz Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was nauczy wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Duch Święty może nas prowadzić przez trudne chwile i pomóc nam wzrastać w miłości i zrozumieniu. Mój drogi przyjacielu, pamiętaj zawsze, że jesteś bezwarunkowo kochany przez Boga. Twoja wartość nie zależy od opinii czy aprobaty innych ludzi.
Jak mówi nam list do Efezjan 2:10. Jesteśmy bowiem dziełem Jego, stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abyśmy je pełnili. Radząc sobie z zazdrością, czy to w tobie samym, czy w innych, praktykuj cierpliwość i życzliwość. Jak przypomina nam list do Galatów 5:22-23. Owocem zaś ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Te owoce ducha mogą nas prowadzić w naszych interakcjach i pomagać nam pokonać zazdrość. Pamiętaj, że duchowy rozwój to podróż. Będą chwile walki i wyzwań, ale także chwile zwycięstwa i radości. Jak zapewnia nas list do Filipian 1:6, jestem pewien, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je też doskonalił aż do dnia Chrystusa Jezusa. Jeśli zmagasz się z zazdrością w związku, pamiętaj, że otwarta i uczciwa komunikacja jest kluczowa. Księga Przysłów 15:1 uczy nas: łagodna odpowiedź uśmierza gniew, lecz szorstkie słowo wywołuje złość. Podejdź do tego tematu z spokojem i miłością, szukając wzajemnego zrozumienia. W chwilach niepewności zwracaj się do Bożych obietnic. Księga Izajasza 41:10 nas pociesza. Nie lękaj się, bo jestem z tobą. Nie trwóż się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnię cię i wspomogę i podtrzymam cię prawicą sprawiedliwości swojej. Jakie to pocieszenie wiedzieć, że Bóg zawsze jest z nami. Pamiętaj także, że przebaczenie jest istotną częścią każdego zdrowego związku. Jeśli zazdrość doprowadziła do bolesnych słów lub działań, praktykuj przebaczenie, jak uczy nas list do Kolosan 3:13. Znoście jedni drugich i przebaczajcie sobie nawzajem, jeśli ktoś ma powód do skargi przeciw komuś. Jak Pan przebaczył wam, tak i wy. Mój przyjacielu, radząc sobie z zazdrością, zarówno w sobie, jak i w innych, zawsze skupiaj swój wzrok na Chrystusie. Jak przypomina nam list do Hebrajczyków 12:2, patrząc na Jezusa, Twórcę i Dokończyciela naszej wiary. Kiedy utrzymujemy nasz wzrok skierowany na Jezusa, niepewności i zazdrość zaczynają tracić swoją moc nad nami. Pamiętaj, że jesteś nowym stworzeniem w Chrystusie. 2 Koryntian 5:17 mówi nam: jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. W Chrystusie mamy zdolność przezwyciężania starych wzorców myślenia i zachowania. Mój drogi bracie w Chrystusie, zazdrość może być jak złodziej, który kradnie nasz pokój i radość. Ale nie musimy być ofiarami tej destrukcyjnej emocji. Z pomocą Boga i mądrości Pisma Świętego możemy nauczyć się radzić sobie z zazdrością w zdrowy i konstruktywny sposób. Pamiętaj zawsze słowa 1 Jana 4:18.
W miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk wiąże się z karą. Kto się więc lęka, nie jest doskonały w miłości. Zazdrość często rodzi się z lęku. Lęku przed utratą kogoś, lęku przed byciem niewystarczającym, lęku przed opuszczeniem. Ale miłość Boga jest doskonała i może wyrzucić wszystkie te lęki. Jeśli masz do czynienia z kimś, kto wykazuje oznaki zazdrości, spróbuj zobaczyć poza zachowaniem i zrozumieć ból lub niepewność, która może za tym stać. Jak przypomina nam Księga Przysłów 25, zamiary w sercu człowieka są jak głęboka woda, lecz człowiek roztropny czerpie z niej. Z cierpliwością i miłością możemy pomóc innym stawić czoła ich niepewnościom. Jednocześnie ważne jest ustanawianie zdrowych granic. Miłość nie oznacza akceptacji zachowań przemocowych lub kontrolujących. List do Efezjan 4:15 uczy nas mówić prawdę w miłości. Oznacza to bycie szczerym w kwestii tego, jak zachowanie związane z zazdrością na nas wpływa, ale robienie tego w sposób miłosierny i konstruktywny. Jeśli sam zmagasz się z uczuciami zazdrości, pamiętaj, że Bóg zna cię całkowicie i kocha cię bezwarunkowo. Psalm 139, 1-3 mówi nam: Panie, przenikasz i znasz mnie. Wiesz, kiedy siedzę i wstaję, rozumiesz myśli moje z daleka. Drogę moją i spoczynek mój Ty znasz. Wszystkie ścieżki moje są Ci znane. Jakie to pocieszenie wiedzieć, że jesteśmy w pełni znani i mimo to w pełni kochani przez Boga. Pomocną praktyką w walce z zazdrością jest kultywowanie wdzięczności. Zamiast skupiać się na tym, czego boisz się stracić lub na tym, co mają inni, skoncentruj się na błogosławieństwach, które Bóg już ci dał. List do Filipian 4:8 zachęca nas. Na koniec, bracia, wszystko, co jest prawdziwe, co godne, co sprawiedliwe, co czyste, co miłe, co zasługujące na uznanie, jeśli jest jakaś cnota i jeśli jest coś chwalebnego, to rozważajcie. Pamiętaj także, że każda osoba jest unikalna i cenna w oczach Boga. Nie ma potrzeby porównań. List do Galatów 6:4-5 radzi nam: niech każdy bada swoje własne czyny, a wtedy będzie miał powód do chluby w sobie samym, a nie w porównaniu z innymi. Każdy bowiem poniesie własny ciężar. Jesteś unikalnym dziełem Boga z darami i celami specjalnymi. Jeśli zazdrość wpływa na twój związek, rozważ poszukiwanie chrześcijańskiego doradztwa razem. Księga Przysłów 15:22 mówi nam: plany się udaremniają, gdzie nie ma narady, lecz gdzie jest wielu doradców, tam się udają. Chrześcijański doradca może zaoferować cenne perspektywy i praktyczne strategie radzenia sobie z zazdrością. W każdym momencie utrzymuj swoje serce otwarte na prowadzenie Ducha Świętego. Jan 16:13 obiecuje nam: gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy wprowadzi was we wszelką prawdę. Duch Święty może dać nam rozeznanie, aby zrozumieć nasze emocje i mądrość, aby radzić sobie z nimi w sposób, który oddaje chwałę Bogu. Mój przyjacielu, pamiętaj zawsze, że jesteś kochany przez Boga bezwarunkowo. List do Rzymian 8:38-39 zapewnia nas: jestem bowiem pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani zwierzchności, ani moce, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Boga, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Nic nie może nas oddzielić od miłości Boga. Stawiając czoła zazdrości, zarówno w sobie, jak i w innych, praktykuj współczucie. Pamiętaj, że wszyscy zmagamy się z własnymi niepewnościami i lękami. List do Kolosan 3:12 zachęca nas. Jako wybrańcy Boży, święci i umiłowani, przyobleczcie się więc w serdeczne współczucie, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość. A teraz, mój drogi bracie w Chrystusie, chciałbym zakończyć modlitwą motywacyjną, opartą na wszystkim, o czym rozmawialiśmy. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją bezwarunkową miłość i nieskończoną łaskę. Panie, pomóż nam widzieć siebie i innych przez Twoje oczy miłości. Kiedy stajemy przed uczuciami zazdrości lub niepewności, przypomnij nam, że jesteśmy Twoimi ukochanymi dziećmi, stworzonymi na Twoje podobieństwo. Boże, daj nam odwagę, aby stawić czoła naszym niepewnościom i lękom oraz mądrość, aby radzić sobie z zazdrością w zdrowy i konstruktywny sposób. Pomóż nam kultywować relacje oparte na zaufaniu, szacunku i prawdziwej miłości. Duchu Święty, prowadź nas we wszystkich naszych interakcjach. Niech będziemy narzędziami Twojej miłości i łaski, przynosząc uzdrowienie i odnowę tam, gdzie jest ból i nieufność. Panie Jezu, tak jak Ty kochałeś nas bezwarunkowo, pomóż nam kochać innych w ten sam sposób. Niech znajdziemy naszą pewność i wartość w Tobie, a nie w opiniach czy działaniach innych. Dziękujemy Ci, Ojcze, że zawsze jesteś z nami, prowadząc nas i wzmacniając. W Tobie znajdujemy siłę, aby przezwyciężyć wszystkie trudności. W imię Jezusa modlimy się. Amen. Mój drogi przyjacielu, pamiętaj zawsze, że jesteś kochany, ceniony i cenny w oczach Boga. Niech ta prawda napełnia Twoje serce pokojem i bezpieczeństwem, pomagając Ci przezwyciężyć wszelkie uczucia zazdrości czy niepewności. Niech Boża łaska i miłość zawsze będą z Tobą. Jeśli dotarłeś aż tutaj, przygotuj się na więcej inspiracji. Zamieszczę wideo na końcu ekranu i w kartach, aby nadal błogosławić Twoje życie. Jeśli to wideo dotknęło Twojego serca, zostaw lajka i podziel się z kimś, kto również może być przemieniony przez te motywujące słowa. Niech Bóg Cię obficie błogosławi i do zobaczenia w następnym wideo.